Czy ktoś Ci kiedyś powiedział, że za dużo myślisz coś, overthinkujesz i w sumie to tak, myślę za dużo, ale co to oznacza i co z tym zrobić? Spokojnie, nie jesteś w tym sam. Wielu z nas każdego dnia doświadcza nadmiernego myślenia, w większym lub mniejszym stopniu. Ja także należę do tych osób, do tych, co myślą bardzo dużo, za dużo. Dlatego uznałam, że przyjdę tutaj i przedstawiam moje sposoby na overthinking. Sposoby, które sobie ćwiczę od lat i które naprawdę mi pomagają. Nie każdy do Was trafi, ale może choć jeden sprawi, że na chwilę odetchniecie, będziecie spokojniejsi i ten overthinking nie będzie już tak straszny i męczący. Nie będzie doskwierał Wam tak często i w tak ogromnym stopniu. Ale żeby przybliżyć ten temat, a tym samym bardziej go zrozumieć, czym tak naprawdę jest overthinking. Overthinking to nadmierne, powtarzalne myślenie o danej sytuacji, osobie lub wydarzeniu. Zamęczanie się czymś w kółko i w kółko, nie dochodząc do żadnych wniosków, jedynie męcząc samą siebie, samego siebie tymi myślami i dochodząc do momentu, w którym po prostu chcemy, żebyśmy przestali myśleć, że nasza głowa się zamknęła i żeby dała nam spokój. Zwykle overthinking skupia się jakby na dwóch sferach. Przeszłości i przyszłości. Zamartwiamy się tym, co było, przecież mogliśmy powiedzieć coś innego, jesteśmy do niczego, teraz nikt nas nie będzie lubił, mogliśmy zrobić coś innego, być gdzieś indziej. Albo właśnie rozmyślamy o tym, co będzie. Praca klasowa, nie damy rady, jesteśmy do dupy, spotkanie, nowi ludzie, co? Przecież mnie nie polubią. Dlaczego mieliby mnie polubić? Nie dam rady, wszystko będzie nie tak. Najlepiej zamknę się w domu i nie będę nigdzie wychodził. Najlepiej pójdę spać, żeby w końcu przestać myśleć. Ale dobra. Przecież stres przed spotkaniem, egzaminem czy czymkolwiek innym jest całkowicie naturalny i normalny. Więc kiedy pojawia się myślenie, zwykłe naturalne myślenie, a kiedy nadmyślenie, czyli właśnie overthinking. Overthinking to takie błędne koło. Myślisz o czymś w kółko i w kółko, powtarzając te same schematy myślowe i nie dochodząc do żadnych wniosków. To nie ma żadnego celu, po prostu myślisz i się zamęczasz. Rozwalasz sobie głowę, nie dochodząc do niczego. Rzeczy, o których warto pamiętać przy nadmiernym myśleniu, zapamiętać, włożyć do głowy i nigdy z niej nie wyjmować. Numer 1. Nie jesteś swoimi myślami. Tak, ja będę o tym mówić w kółko i w kółko, żeby wszyscy o tym pamiętali i żebym ja pamiętała w tym gorszym momencie. Twój umysł i ty to dwa osobne byty. Kiedyś usłyszałam takie zdanie, w sumie 4 słowa. Ty nie myślisz, tobie się myśli. Twój umysł jest tak samo obecny w twoim ciele jak ty. Ale ty jesteś tylko obserwatorem tego, co robi i jakie są po prostu działania tego wszystkiego. Jesteś obserwatorem tych myśli. Ja bardzo lubię wracać sobie do takich dwóch porównań. Twoje myśli są jak odwiedzający w twoim domu. Przychodzą i odchodzą. Rozumiecie? Przychodzi jakiś gość, koleżanka, posiedzi chwilę, ale później idzie. Tak samo jest z myślami. I warto o tym pamiętać, że one się pojawiają Ale przyjdzie moment, w którym odejdą. Moment, który pojawi się za minutę, dwie, sekundę, godzinę, ale odejdą. Twoje myśli są jak chmury. Obserwujesz je, widzisz, że tam są, ale powoli odlatują, a ty jesteś ich obserwatorem. Jednak odejdą. Za chwilę. Minutę, sekundę, godzinę. Odejdą. Numer 2. Także bardzo ważny, szczególnie jeśli jesteście osobami jak ja, czyli we wszystkim widzę znak. To na pewno jest znak, to na pewno jest moja intuicja, to ma znaczenie. Overthinking to nie jest przeczucie, to nie jest intuicja, to nie jest znak i to nie jest coś dobrego. Wiele razy złapałam się na tym, że kiedy za dużo o czymś myślałam, na przykład o jakimś spotkaniu, to mówiłam sobie, to jest znak, to jest przeczucie, ja powinnam tam nie iść, bo to będzie coś złego. Nie. Nie tłumaczmy sobie nadmiernego myślenia czymś dobrym. To nie powinno mieć miejsca. To cię męczy, to jest trudne i to trzeba niwelować, z tym trzeba walczyć, walczyć o to, by mniej myśleć, by sobie z tym radzić. To nie jest przeczucie, to nie jest intuicja, to jest ból, coś, co sprawia ci ból każdego dnia. Taką intuicją ja nazwałabym moment, w którym poznaję kogoś. Miałam kilka takich sytuacji jeszcze niedawno i mam takie, okej, miła osoba, fajny chłopak, ale chyba coś tutaj jest nie tak. Nie siedzę, nie zadręczam się, nie myślę o tym w kółko i w kółko, tylko mam takie przeczucie, ale nie jest one niczym, co sprawia mi ból, po prostu sobie jest. A teraz po tej części, gdzie bardzo dużo mówiłam, mam nadzieję, że składnie, moje sposoby na overthinking. Mam dzisiaj w ogóle tyle energii w sobie. Czemu machasz tak tym ogonem, ej? Jestem taka po prostu, nie wiem, jakaś przeszczęśliwa, więc mam nadzieję, że nie będzie Was irytować moje gadanie i darcie mordy, za przeproszeniem, bo pewnie tak będzie. Sposoby na overthinking, takie, które ja używam i po prostu chcę je Wam przedstawić, może akurat Wam pomogą, warto sobie popróbować jednego, drugiego, trzeciego i po prostu dopasować to pod siebie, bo ja też nie jestem w stanie Wam zagwarantować, że którykolwiek magicznie Wam pomoże, myśli znikną i tak dalej, ale może chociaż delikatnie naprowadzi Was na tą dobrą stronę, dobrą drogę i sprawi, że delikatnie odetchniecie i już nie będzie tak źle w tym kryzysowym momencie. Pierwsze dwa sposoby to będą sposoby na wypisywanie się i ja Wam naprawdę polecam taki notatnik. Mój wygląda tak.
Staram się go zawsze mieć przy sobie. Czasem zapominam, te notatki w telefonie są idealną opcją, ale po prostu wypisywanie się na overthinking, nadmiar emocji czy stres jest cudowne. Mi bardzo pomaga i cały czas do tego wracam. Ja mam coś takiego, że kiedy spojrzę na to świeżym okiem, czyli wypiszę się, patrzę i mam takie: Kaja, kurde, to jest tak nieracjonalne. Po prostu wypisanie się, przelanie swoich myśli na papier pozwala Wam spojrzeć na nie jeszcze raz, z takiej innej perspektywy, co może naprawdę wiele Wam uświadomić i Was delikatnie lub mocniej uspokoić. Teraz bez przedłużania, bo jestem tego dosłownie mistrzynią. Punkt pierwszy, notatnik. Macie go przy sobie, jakiś malutki, żeby tutaj się wypisać, lub po prostu notatki w telefonie. Ale miejcie w głowie takie, to jest moje miejsce, gdzie będę wypisywał swoje myśli. Możecie sobie nawet te notatki w telefonie zablokować, żeby Wam nikt do tego nie zaglądał, bo często nasze myśli są dziwne i takie nieracjonalne o kimś na przykład, a tak naprawdę tak nie jest. Więc tak, żeby to było Wasze miejsce na spokojnie, żebyście czuli się bezpiecznie, wypisując tam Wasze myśli. No i metoda pierwsza. Ja w ogóle nie wymyśliłam tej metody, nie mam pojęcia, skąd ją wzięłam, pewnie mocno sobie ją przekształciłam na przestrzeni czasu, ale jeśli znacie autora, to jak najbardziej możecie napisać. Nazywa się plan akcji. Na czym polega plan akcji? Jak sama nazwa mówi, polega na tym, żeby uzmysłowić sobie, czy możemy coś zrobić z problemem, z rzeczą, o której teraz myślimy. To jest bardzo ważne, bo bardzo często uciekamy gdzieś z tymi myślami i wydaje nam się, że nic nie możemy zrobić, a czasem jest tak, że małe kroczki do przodu i będzie nam lepiej, damy radę i nie będziemy tyle myśleć. Jednak jest jeszcze druga opcja, momenty, w których nie możemy nic zrobić, bo zwyczajnie nie mamy na to wpływu. I warto sobie to uświadomić poprzez właśnie tą taką prostą, szybką, krótką metodę. Kryzysowy moment, myślę za dużo, koleżanka jest dla mnie bardzo niemiła. Nie mam pojęcia dlaczego, prawdopodobnie zrobiłam coś złego, bo przecież jestem do niczego i tak dalej, myśli się kołują. Idę do łazienki, znajduję ciche miejsce, jednak jeśli nie mam możliwości, to po prostu w sali. Biorę notatnik, notatki w telefonie i piszę na samej górze, co się wydarzyło, czyli właśnie koleżanka jest dla mnie niemiła lub coś po prostu innego, co aktualnie siedzi w waszej głowie, co was boli. Niżej zapisuję pytanie, zadaję sobie pytanie, czy ja mogę coś z tym zrobić, tak lub nie, dwie odpowiedzi. Nie, ponieważ nie mam na to wpływu. Nie mam wpływu na to, jak inni ludzie reagują na mnie, co do mnie czują, jak na mnie patrzą i jak zachowują się w stosunku do mnie. Nie mam na to wpływu. No i to jest właśnie ta gorsza opcja. Nie mamy na to wpływu i niby to wiemy, ale nasze myśli wciąż kołują i obwiniamy się i czujemy do dupy. Jak działać w takiej sytuacji? Weźcie sobie ten zeszyt, notatki w telefonie i zapiszcie taką notatkę do siebie, zaraz podam przykład, którą przeczytacie w tym kryzysowym momencie, żeby uświadomić sobie, że nie macie na to wpływu i nie jesteście aktualnie w stanie nic z tym zrobić. Ja Wam podam taką prostą formę, krótką, żeby tutaj nie przedłużać. Wy przekształćcie to, jak chcecie. Zmieńcie to pod siebie, wy wiecie, co do Was trafi, co Was uderzy w takim momencie i sprawi, że delikatnie odetchniecie. Nie mamy wpływu na wszystko. To niemożliwe, żebyśmy go mieli. Nie mamy wpływu na to, jak ktoś zachowa się wobec nas. Jak na nas zareaguje, co zrobi dziś, co zrobi jutro. Nie mamy wpływu na ich emocje, myśli, słowa skierowane do nas lub do innych ludzi. Ale Mamy moc. Moc jest w nas i w tym, że wpływ mamy na siebie. Na to, jak zareagujemy, jak odbierzemy ich złe słowa lub cokolwiek innego i co zrobimy dalej. Mamy wpływ na własne emocje, własne słowa, na siebie. I ja bym to napisała, to jest Twoja moc, Kaja. Ją teraz wykorzystaj. Weź głęboki oddech i powtórz. Nie mam na to wpływu, ale mam wpływ na siebie. Same napisanie tego, rozłożenie na czynniki pierwsze, przeczytanie tej notatki nie sprawi, że overthinking magicznie zniknie i się rozpłynie. Ale myślę, że to napisanie, przeczytanie tej notatki z myślą, że pisałam to w momencie, w którym czułam się dobrze, może wiele uświadomić, po prostu pozwolić chociaż trochę się uspokoić, a to jest bardzo potrzebne w takim momencie. Druga opcja w takim momencie, kiedy jest ta odpowiedź nie i opcja, którą ja częściej stosuję, tutaj w moim notatniku zapisuję sobie taką notatkę do siebie. O tym będzie więcej w drugiej metodzie, bo ona głównie się na tym skupia, ale po prostu piszę to, co Wam teraz przeczytałam, takie przykładowe, do siebie, takie dostosowane do aktualnej sytuacji. Ja to zawsze piszę jakby z perspektywy drugiej osoby, to do mnie jakoś przemawia i fajnie trafia, więc robię to w ten sposób, ale Wy możecie znaleźć sobie swój własny. Taki szybki przykład. Załóżmy, stałam w kolejce do łazienki, wchodzę do tej łazienki, wychodzę, nie wiem, byłam troszeczkę dłużej, bo tego potrzebowałam i jakaś, nie wiem, baba zdenerwowana na mnie krzyczy, że jestem nienormalna, ile ja tam siedziałam. I ja, pomimo że mam świadomość, że nie siedziałam tak długo i w sumie to nie ma po co na mnie krzyczeć, to moje myśli mówią mi, że jestem do dupy, popełniam jakiś największy błąd w życiu, szczególnie mam takie myśli na samym początku, później się troszeczkę uspokajają. Biorę ten notatnik, robię tą metodę, to wszystko, że nie miałam wpływu i piszę notatkę do siebie. Kaja, weź głęboki oddech. Spokojnie, wszystko jest okej, wszystko jest w porządku, nie zrobiłaś nic złego. Nie na wszystko masz wpływ i właśnie na to nie miałaś, na zachowanie tej pani. Jednak masz wpływ na siebie, na to, jak zareagujesz. Idź spokojnie, weź kilka oddechów, wszystko jest dobrze. No więc zastanówcie się, popróbujcie i wybierzcie formę, która bardziej Wam odpowiada. Albo napiszcie sobie notatkę, a w takim momencie piszcie także swoją. Ale dobra, przejdźmy do drugiej opcji, bo tak owa też jest, czyli odpowiedź, czy mogę coś z tym zrobić? Tak. Mogę coś z tym zrobić. Super, znasz już tą odpowiedź. Zadałeś sobie pytanie, odpowiedziałeś tak. Teraz zadaj sobie pytania, co mogę zrobić? A mianowicie tutaj wypisałam kilka, które możesz po prostu sobie zadać. Co mogę zrobić? Jak mogę to zrobić? Kiedy się to odbędzie? Czego potrzebuję? Może kogo potrzebuję? Co mam na myśli? Załóżmy, bardzo stresujemy się egzaminem. Nie damy rady, jesteśmy do dupy, to nie dla nas. Po prostu będzie najgorzej, jak się tylko da. Masa myśli i tak dalej. I w takim momencie, kiedy piszemy sobie, co możemy z tym zrobić, myślimy, okej, mogę coś z tym zrobić, bardziej się przyłożyć, zrobić sobie plan nauki, wypisać sobie wszystko po kolei, zorganizować czas. To na pewno mi pomoże. Więc rozłóżmy to na czynniki pierwsze. Co mogę zrobić? Jak to zrobić? Kiedy? Kiedy to się odbędzie? No i tutaj zaznaczę to samo. To nie jest tak, że teraz napisałeś plan, wiesz co zrobić i nagle myśli znikają. Ale ja na własnym przykładzie mogę powiedzieć, że mnie to uspokajało. Dawało mi taki obraz, że okej, jestem w stanie coś z tym zrobić. Wiem, jak to zrobić, kiedy, po kolei, małymi kroczkami do przodu. Odbierało chociaż Troszeczkę tego stresu, tych złych emocji, a to już pozwala nam się uspokoić. Kolejnym takim plusem właśnie z tej metody jest to, że kiedy zajmiemy się tym planem, na chwilę odchodzimy od tych złych emocji, od kołowania się ich i skupiamy się na czymś dobrym, idziemy na takie lepsze tory i wiecie, na chwilę odwracacie tą uwagę w dobrą stronę. I to też naprawdę bardzo pomaga i wspiera. Metoda druga, także metoda na wypisywanie się. Ja używam jej o wiele częściej, bo jest taką trochę moją metodą kryzysową. Kiedy naprawdę jestem w jakimś miejscu publicznym, na zajęciach, a mój overthinking robi mi papkę z mózgu i nie mogę po prostu wysiedzieć, a wiem, że muszę, bo są moje zajęcia, studium, zaraz jakiś projekt. Wtedy używam tej metody. Ja ją nazwałam po prostu Rozpisz się. Metoda kryzysowa i akurat tą wymyśliłam sobie sama. Gdzieś tam próbowałam różnych rzeczy, jak mam to napisać i tak dalej. I powstało coś takiego, to jest naprawdę przydatne. Ja w ogóle mam tutaj te metody zapisane i za każdym razem, kiedy jest gorzej, wracam sobie i tak przypominam, jak to zrobić i piszę na tej podstawie sposoby radzenia sobie. Ale przejdźmy już do samej metody. To są takie 4 punkty, które zapamiętuję i używam w trudnej sytuacji. Numer 1. Ja zawsze muszę to dopisać, bo uważam, że mimo wszystko oddychanie, medytacja, o tym też będzie później więcej. Weź 5 głębokich oddechów. Na początek spokojnie. Ja zawsze sobie jeszcze mówię, Kaja, jesteś bezpieczna, wszystko jest w porządku. No i teraz punkt drugi. Wypisz wszystko, co masz w głowie. Przelej na papier każdą myśl. Po prostu możesz to bazgrać, nie wiadomo co, ale przelej na papier. Przelej do notatek. Wypisz wszystko. Po co? Bo tak jak wspomniałam, spojrzenie na to świeżym okiem i wiem to z własnego doświadczenia, może wiele uświadomić, zdjąć trochę napięcia i uspokoić. Potem jak już wszystko wypiszecie, przeczytajcie to. Raz, drugi, tak żeby się nie zamęczać, wiecie jak to zrobić, bo znacie siebie, albo się tego nauczycie. Ja zawsze sobie tak raz to czytam i sprawdź, czy to w ogóle jest racjonalne. Ja biorę sobie wtedy długopis i skreślam po prostu to, co nie ma żadnego sensu. To, co już wiem, że nie ma sensu, skreślam. Na przykład w tych moich notatkach pojawia się zdanie: koleżanka jest dla mnie niemiła, więc mnie nienawidzi. Mimo że wiem, że ona mnie lubi, bo wczoraj spędzałyśmy czas, przedwczoraj, jesteśmy, no nie wiem, przyjaciółkami, ale moja głowa mówi mi, że ona mnie nienawidzi. To jest nieprawda. I jak już to zrobicie, punkt trzeci, czyli co czujesz? Zadaj sobie takie pytanie, co czujesz i wypisz emocje, które teraz Ci towarzyszą. Złość, smutek, nie wiem, rozczarowanie, niepewność. Każdą emocję, jaką teraz masz w sobie. Skup się na chwilę na swoim ciele i po prostu to wypisz. Kaja, ale po co? Po co mi to teraz? Identyfikacja swoich emocji poszerza samoświadomość. Świadomość tego, co się ze mną dzieje, dzięki czemu bardziej znamy tą sytuację, a dobrze wiemy, że to, co mniej obce, generuje mniej strachu, którego aktualnie nie potrzebujemy. Później piszę, dlaczego to czuję. Tak, już przelałeś to na papier, rzucając tymi wszystkimi myślami na samym początku. Ale mówię, poszerzajmy tą świadomość tego, co się z nami aktualnie dzieje. Koleżanka była dla mnie niemiła. Okej, tyle. Co najgorszego może się wydarzyć? I ja lubię to pytanie, bo ono uświadamia mi, jak bardzo irracjonalne jest moje myślenie, jak niedorzeczne jest to, przecież nic się nie dzieje. Wtedy właśnie zadaję sobie to pytanie, co najgorszego może się wydarzyć? Załóżmy rozmowa o pracy. Okropnie się stresuję, mam dość, nie wiem, jestem do niczego, nie dostanę się.
Co najgorszego może się wydarzyć? Nie dostanę tej pracy. Okej, w porządku. Czy wtedy twój świat się zawali? Nie, pójdę na kolejną rozmowę i inną pracę dostanę. No i ostatni krok, czyli ten szósty, notatka do siebie, czyli moje ulubione i to naprawdę tak mi pomaga. Przeczytam Wam po prostu przykład, bo akurat tutaj sobie zapisywałam i mam jakiś taki przykład, który mogę przeczytać. Więc żeby zobrazować sytuację, moim problemem było to, że szłam na terapię i okropnie obawiałam się tego, że znów będzie to samo, że po prostu ta pani mi podpasuje i znowu od początku kolejny raz będę musiała wszystko opowiadać. I na końcu powstała taka notatka. Kaja, weź głęboki oddech, jest okej, będzie. Nawet jeśli będzie coś nie tak i ta pani okaże się nie w porządku, znajdziesz kogoś innego. Świat się nie kończy na tej jednej osobie, jest masa innych psychologów, psychoterapeutów. Odnajdziesz kogoś i będziesz czuła się dobrze. Mieszkasz przecież w Warszawie, to jest masa ludzi. Na pewno kogoś znajdziesz. Oczywiście, że znajdziesz. Weź jeszcze raz głęboki oddech. Wszystko jest w porządku. Czasem wystarczy mi same napisanie tego. Czasem czytam to raz, czasem kilka, ale naprawdę uspokaja, wspiera i pozwala odetchnąć. Rozpisuj się, wylewaj swoje myśli, emocje, przelewaj to wszystko na papier, spróbuj tych metod, dostosuj je do siebie, a zobaczysz, da ci to delikatne takie uspokojenie, a może nawet całkowite i sprawi, że w tym najgorszym momencie lub ogólnie na co dzień poczujesz się lepiej. I mówię naprawdę to z własnego doświadczenia. Z kicią. Ta chwila, ten moment to najpiękniejsze, co aktualnie posiadasz. To tu i teraz kreujesz swoją przyszłość i przeszłość. Nie jutro, nie wczoraj, dziś, tutaj, teraz. Dlaczego o tym mówię i dlaczego jestem w takiej scenerii? Przy nadmiernym myśleniu totalnie ucieka nam ta bieżąca chwila. Bieżąca chwila, która jest tak ważna, bo tak jak wspomniałam, to właśnie teraz kreujemy nasze życie i to właśnie dzięki skupianiu się na niej łatwiej będzie pokonać nam ten overthinking. Dlaczego ta sceneria? Jest poranek, czyli moment, w którym ja najbardziej skupiam się na bieżącej chwili, siadam sobie, medytuję, głęboko oddycham, ale także po prostu tutaj zaczynamy nasz dzień i rozpoczyna się moment, w którym jesteśmy tu lub gdzieś indziej. I uznałam, że fajnie będzie wspomnieć o tym, jak być w chwili obecnej, bo te skupienie się na teraźniejszości naprawdę mocno może nam pomóc. Skupienie się na kolejnych krokach, na oddechu, na medytacji, bycie tutaj. Medytacja. Pewnie masę razy słyszeliście, że pomaga Wam to na overthinking, ale teraz myślisz, okej, myślę za dużo, więc mam usiąść, medytować i jeszcze bardziej tonąć w naszych myślach. Nie, to zwykle nie działa, szczególnie na mnie. Jeśli mówię o medytacji jako pomoc na overthinking, mam na myśli regularne medytowanie, albo przynajmniej branie tych kilku głębokich oddechów. To jest moment dla Ciebie, w którym jesteś tylko ze swoimi myślami, z tym oddechem, dzięki czemu się uspokajasz i naprawdę na dłuższą metę, na co dzień bardzo to pomaga. Kiedy miałam najgorszy okres w moim życiu, gdzie myśli było za dużo i miałam tam różne problemy, to było z 2 lata temu, ja bardzo dużo medytowałam. I naprawdę jestem w stanie Wam tutaj tak Serio powiedzieć, że to była jedna z rzeczy, która pomogła mi wyjść z tego stanu, uspokoić się i czuć ze sobą lepiej. Jednak mam świadomość tego, że medytacja nie jest dla każdego i wydaje się ogólnie bardzo ciężka. Mi aktualnie ciężko medytować, więc robię to czasem, kiedy czuję, że tego potrzebuję. Ale fajne jest na przykład po prostu głębokie oddychanie. Usiądźcie rano, wieczorem na minutkę i głęboko oddychajcie. Na chwilę, na sekundę skupcie się na bieżącej chwili, na waszym oddechu. I jeśli myśli będą przypływać, na mnie to akurat działało. Zawsze jak jakaś myśl przypływała, ja mówiłam sobie, to jest myśl i pozwalałam odchodzić jej wolno. Przychodziła kolejna, to jest myśl i pozwalałam odchodzić jej wolno. Kiedy myślę o swoich początkach z tym głębokim oddychaniem czy medytacją, to było giga ciężkie i po jednym oddechu, dwóch miałam już koniec, nie dam rady, moje myśli mnie rozwalają. A z każdym dniem jest łatwiej i taka medytacja, skupienie się na tym oddechu choć na chwilę, pozwala nam być tu i teraz, co tak jak wspomniałam jest ważne przy nadmiernym myśleniu, a do tego pozwala nam delikatnie kontrolować swoje myśli i uczy nas tego, że one tutaj są, ale my jesteśmy obserwatorami, one przypływają, to jest myśl i odpływają. Naprawdę różne techniki oddechowe, ja po prostu lubię sobie wziąć głęboki wdech, wydech i tak z 5-10 razy, gdy tego potrzebuję, ale tak jak mówię, na własnym doświadczeniu naprawdę na co dzień bardzo pomaga, więc warto spróbować. Kolejna metoda, która pozwoli Ci być w chwili obecnej, a tym samym skupić się na tym, co tu i teraz, a nie na tym, co było lub będzie. Ja nazywam ją kolejny krok. Po prostu wstaję rano i czuję, że moje myśli gdzieś błądzą. O czymś myślę, z kimś się pokłóciłam, coś mnie martwi, mam może jakiś test, różne rzeczy. Kolejny krok. Skupiam się tylko na kolejnym kroku. Wstaję i myślę, okej, Kaja, co teraz będziesz robić? Jaki będzie Twój kolejny krok? Poczytam książkę, 10 minut, w porządku, kończę czytać książkę. Jaki jest Twój kolejny krok? Pójdę do łazienki, wezmę prysznic, okej. Jaki jest Twój kolejny krok? Zrobię sobie śniadanie. Jakie śniadanie? Okej, robię sobie to śniadanie i tak dalej. Wiecie, jem śniadanie, oglądam serial, skupiamy się stricte na tym kolejnym kroku i o nim staramy się myśleć. I naprawdę, gdy o tym słuchamy, może wydawać się to głupie, niepotrzebne i jak to ma nam pomóc, ale to jest po prostu właśnie skupienie się na tej bieżącej chwili, co sprawia, że jesteśmy tutaj i teraz, w tym momencie i po prostu skupiamy się na czymś, więc także troszeczkę odwracamy naszą uwagę od tego, co mamy w głowie, co będzie było i jesteśmy tutaj. No i ostatni sposób, przedostatni, bo jeszcze będzie wizualizacja, ale to bardziej jakie takie uspokojenie, odwracanie uwagi. Teraz możecie pomyśleć, odwracanie uwagi, Kaja, to nic nie daje, będziemy wracać do tych emocji, do tych myśli. To się zgadza, jeśli jest jakaś trudna sytuacja i wy robicie wszystko, żeby o niej nie myśleć, a musicie podjąć jakąś decyzję. Ale ja uważam i zauważyłam na swoim przykładzie, że kiedy myślę nadmiernie o czymś, co jest po prostu bez sensu, fajnie jest skupić swoją uwagę na czymś innym i po prostu odbiec od tych myśli. Daje Ci to spokój, mniej stresu, szczególnie przy takim bardzo ciężkim dniu, kiedy Twoje myśli totalnie nie chcą dać Ci spokoju i po prostu męczą Cię od rana do nocy. Fajnie jest znaleźć sobie coś, taką jedną, dwie, trzy rzeczy, które weźmiesz, będziesz robił, będziesz czuł się dobrze. Uspokoisz się, skupisz na czymś innym i nie będziesz tyle myślał. Odetchniesz. To może być cokolwiek, tak jak czujesz, pomyśl, co daje Ci radość, co sprawi, że na chwilę odetchniesz i będzie Ci po prostu lepiej. W moim przypadku było to kolorowanie.
Ja kupiłam sobie tak randomowo kolorowankę dla dorosłych, kredki. I zaczęłam sobie kolorować. I za każdym razem, gdy miałam tych myśli za dużo, nie miałam już na nie siły i cholernie mnie męczyły, żaden z tych sposobów nie działało i po prostu nawet nie chciało mi się ich robić. Brałam sobie kolorowankę, kolorowałam i totalnie po prostu już nie myślałam, a później, kiedy przez 2 godziny to robiłam, szłam się myć, oglądałam serial i było mi po prostu lepiej. I może być to cokolwiek. Co dzisiaj czujesz? Czy jest to zrobienie dobrego posiłku, upieczenie czegoś, spędzenie czasu z mamą, z przyjaciółmi, rozmowa z przyjacielem, nie wiem, pobieganie, jakiś sport, jak najbardziej. Cokolwiek, żeby odwróciło na chwilę tą twoją uwagę i dało ci ten spokój, którego aktualnie potrzebujesz, bo tych myśli jest za dużo i wiesz, że one dzisiaj cię nie opuszczą, bo tak bardzo cię gnębią. Powtórzę jeszcze raz, teraźniejszość, ten moment, ta chwila to najpiękniejsze, co aktualnie masz. To, ten moment, w którym właśnie oglądasz ten film, to ta chwila, w której kreujesz swoją przyszłość i przeszłość i to na tej chwili powinieneś próbować, chociaż spróbować się skupić. Nie zawsze się da, nie zawsze będzie się dało, ale można spróbować, bo dlaczego by nie? Ta chwila jest ważna, bo to dziś kreuję swoją przyszłość i przeszłość. Nie jutro, nie wczoraj, dziś. Tutaj. Wizualizacja, sposób na overthinking, niby jak. To nie jest stricte sposób, który Was uratuje w każdej sytuacji, podkreślam to przy każdym sposobie, ale po prostu też sposób nie dla każdego. Na mnie on działa, bo mam dość bujną wyobraźnię, tak bym to chyba określiła i po prostu lubię sobie uciec do innego świata i w ten sposób się uspokoić. Ale mam świadomość tego, że nie każdy to lubi, więc spróbuj, zaufaj mi, daj się poprowadzić i zobacz, czy to jest dla Ciebie. Teraz znajdź spokojne miejsce, takie, żebyś czuł się bezpiecznie, spokojnie i żebyś mógł na chwilę zamknąć oczy i po prostu odetchnąć. Usiądź wygodnie, zamknij oczy i daj się poprowadzić. Wyobraź sobie, że jesteś w jakimś ciemnym, brzydkim pomieszczeniu, budynku, pokoju. Miejscu, które odzwierciedla wszystko, co teraz czujesz. Te złe emocje, stres, czarne scenariusze, okropne myśli. Stojąc w nim odczuwasz te emocje, wszystkie, bardzo mocno, bo on jest po prostu ich pełen. Stoisz i nagle słyszysz dźwięk. Odwracasz się i widzisz windę. Drzwi się otwierają, a ty idziesz w ich kierunku. Wchodzisz do środka. Wciąż czujesz te emocje, bo winda znajduje się na piętrze. Ich pełen, ale podjeżdżasz wyżej. Piętro pierwsze. Szkoła. Okropnie stresuje mnie szkoła i to piętro poświęcone jest emocjom związanym ze szkołą. Każda zła myśl, stres, wszystko jest na tym piętrze. Odczuwasz to mocno, ale z każdą sekundą, podjeżdżając wyżej i wyżej, Te emocje znikają, jest ich coraz mniej, odpuszczają, a ty jesteś spokojniejszy. Kolejne piętro. Rodzice. Okropnie stresują mnie rodzice, pokłóciliśmy się, nie rozumieją mnie, ograniczają. Wszystkie emocje związane z rodzicami są na tym piętrze. Odczuwasz je teraz mocno, bo winda wciąż tutaj jest. Ale z każdą sekundą, kiedy podnosi się do góry, emocje odpływają, jest ich mniej, a ty jesteś spokojniejszy. Kolejne piętro i kolejny temat, który cię boli. Jakaś osoba sprawia mi przykrość, a ja bardzo ją lubię, nie rozumiem. Widzisz ją tam, stoi i patrzy na ciebie. Te piętro jest wypełnione emocjami związanymi z nią. Ból, strach, natrętne myśli, czarne scenariusze, wszystko. Ale z każdą sekundą podjeżdżając wyżej jest ich coraz mniej, a ty jesteś spokojniejszy. I kiedy miniesz wszystkie te piętra, w zależności od tego, ile złych emocji i sytuacji aktualnie masz w sobie, drzwi znów się uchylają. Patrzysz, wychodzisz do miejsca, pomieszczenia, w którym czujesz się spokojnie i bezpiecznie. Może to być twój pokój, może to być łąka, dom twoich dziadków, może stać tam osoba, której bardzo ufasz, którą chcesz teraz przytulić i przy której czujesz się dobrze, albo twój piesek, kotek. Wychodzisz, przekraczasz próg windy i czujesz się spokojnie, bo te wszystkie emocje zostały niżej. Ty teraz jesteś tutaj, w spokojnym, bezpiecznym miejscu, przytulasz tą osobę, głaszczesz swojego psa i czujesz się dobrze, spokojnie, bezpiecznie. Ja wiem, to może wydawać się głupie jakieś wyobrażanie sobie, ale naprawdę wspiera. Spróbuj tej wizualizacji lub jakiejkolwiek innej. Możesz wymyślić coś swojego albo coś znaleźć. Ja akurat ją lubię. Nie mam pojęcia, czy stworzyłam ją sama, czy gdzieś usłyszałam, bo było to już jakiś czas temu, ale lubię do niej wracać. Nagrałam ją kiedyś na TikToka i wciąż masa osób pisze mi: Kaja, wracam do tej wizualizacji i czuję się dobrze, bezpiecznie, spokojnie. Dlatego uznałam, że podzielę się nią i tutaj. Spróbujcie, zamknijcie oczy i dajcie się poprowadzić. Wracajcie do tego momentu, tego nagrania, kiedy będzie gorzej i dajcie sobie tą chwilę spokoju i takiego odetchnięcia. Dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że którykolwiek z tych sposobów sprawi, że poczujecie się trochę lepiej, pomoże, uspokoi, ale pamiętajcie o tym, że jeśli naprawdę overthinking trapi Was każdego dnia i nie daje normalnie funkcjonować, udajcie się do specjalisty. Nie bójcie się prosić o pomoc. To nie jest wstyd, to jest siła i ja zawsze będę o tym mówić. Totalna odwaga, bo wychodzisz z czymś, co cię tak męczy i nawet nie chcesz o tym mówić na zewnątrz. Do kogoś opowiadasz o tym i walczysz o siebie. Nie bójcie się walczyć o siebie, bo wasza osoba, wy, to co widzicie w lustrze każdego dnia, to najwspanialsze, co macie. I jeśli macie siebie, możecie mieć wszystko. Ja naprawdę w to wierzę i widzę na własnym przykładzie. Odzyskałam siebie I teraz mogę mieć wszystko. Ale dobra, bo zmieniło się to wykład o terapii i życiu jak zwykle. Ja nie umiem mówić o czymś innym. I jeszcze raz dziękuję za oglądanie. Będzie miło, jak zostawicie łapkę w górę, zasubskrybujecie. I do następnej niedzieli.